Się, lecz ja wierzyłem, że nadejdzie taki dzień i znów spotkamy się. Twój sexy, sexy rower zabierze mnie dziś w drogę. Tylko z tobą chcę zwiedzić cały świat. Twój sexy, sexy rower, znalazłaś go na drodze. Czas nie jeden zostawił na nim ślad. Twój sexy, sexy rower zabierze mnie dziś w drogę. Tylko z tobą chcę zwiedzić cały świat. Twój sexy, sexy rower, znalazłaś go na drodze. Czas nie jeden zostawił na nim ślad. Minęło już parę lat, lecz ja w pamięci mam ten piękny let.
No, teraz właśnie przejedziemy pod tym wiaduktem. O, tutaj na, na wprost właśnie ta linia kolejowa się ciągnie po prawej stronie. No, ale się pozmieniało. Znowu zrobili wycinkę lasu. <coughs> A tutaj było zupełnie inaczej. Aj, aj, aj. Zanim to wszystko urośnie pięknie, dobrze przynajmniej ścieżkę zostawili na Radomie. No, tu po obu stronach były przecież las.
O, gołębnik taki ładny. Tu jest, to, no widać, widać. Gołębnik. I, i wjedziemy teraz taką właśnie starą uliczkę, jak tu, jak to kiedyś było. Tu widzę jeszcze po drodze mamy kuźnię, taką starą.
Alleluja, niech miłość nad nami złotymi strunami gra.
Nie. Konstrukcja. No.
Alleluja, alleluja, miłość trwa,
Rower zostaje zostawiono tam w jednym miejscu.
Zatrzymamy tutaj, bo my szukamy jajek.
jak blask słońca nad nami wciąż trwa.
Tych białych takich do okruszania.
Alleluja, niech biją dziś dzwony, niech wielbi Cię cały świat. Alleluja, alleluja, płynie pieśń. Alleluja, ku niebu ją nieś. Tam, gdzie słońce, tam, gdzie wiatr, gdzie radość. Pokrył kurz, bo ci brakuje kilku nut, by zagrać to, co było, co w słowach się rozmyło, choć miało istnieć tyle lat.
Tutaj mamy, tu mamy zupełnie, aż się robi.
A słońce sobie lśni, jak gdyby nigdy nic. Nie wierzy w szare dni, gorzkie łzy, głupie sny i w miłości, których brak. A słońca złoty krąg, jak wyciągnięta dłoń, jak roześmiana twarz.
Wzywa nas jeszcze raz do nadziei ponad świat. Zegar popycha naprzód dzień. Ktokolwiek przyjdzie, spóźni się. Tak sobie myślisz teraz, bo życie cię uwiera.
O, teraz będziemy.
Taki, w którym jest mi dobrze. Lubię, gdy muzyka gra. Kocham jazdę na motorze, bo ja mam swój mały świat. Taki, w którym jest mi dobrze. Lubię, gdy muzyka gra. Kocham jazdę na motorze. Na, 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 na.
Tu policja jedzie. My jedziemy. Mijamy. Nie, Romki nie mijamy. Mieliśmy pomnik Katynia. Jedziemy teraz Wojska Polskiego. Nie, Westerplatte to jest.
Ludzie wychodzą. Nie słyszę twojego dzwonka.
Nie on pierwszy, nie ostatni.
<laughs>
<clears throat> Na ostatniej masie poszedł dzwonek, nie?
No.
Ten na całe szczęście za złotówkę.
<laughs> No i teraz skręcamy. Przy koniakówkach skręcamy. Na
Kaczuszki, stawik. No i teraz będziemy jechać taką dość ciekawą merę.
Twój sexy, sexy rower zabierze mnie dziś w drogę. Tylko z tobą chcę zwiedzić cały świat. Twój sexy, sexy rower, znalazłaś go na drodze. Czas nie jeden zostawił na nim ślad. Twój sexy, sexy rower zabierze mnie dziś w drogę. Tylko z tobą chcę zwiedzić cały świat. Twój sexy, sexy rower, znalazłaś go na drodze. Czas nie jeden zostawił na nim ślad.